Zadanie 25. Samorządowy Ośrodek Doradztwa Metodycznego i Doskonalenia Nauczycieli w Kielcach, marzec 2025. Wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych parzystych, w których w zapisie dziesiętnym występują wyłącznie cyfry 0, 1, 2, 3, 4, na przykład 100, 444, 122 jest i mamy 4 odpowiedzi do wyboru. Z tych zaprezentowanych liczb widzimy, że cyfry mogą się powtarzać. My szukamy liczb trzycyfrowych, czyli wykonujemy sobie trzy podkreślniki. Mają być to liczby parzyste. Parzyste. A liczba jest parzysta, kiedy na końcu występuje liczba parzysta, czyli podzielna przez 2. U nas cyfry parzyste są następujące. To 0, 2 i 4, czyli tutaj wstawiamy 0, 2 i 4, czyli mamy trzy możliwości. Ponieważ cyfry mogą się powtarzać, zatem ustalmy, jakie cyfry mogą stać na samym początku. Mogą stać wszystkie z wyjątkiem zera, bo jeśli będzie stać 0, to z liczby trzycyfrowej pojawi nam się liczba dwucyfrowa, czyli tutaj bez zera. Czyli bez zera mamy cztery możliwości. I jaka cyfra w środku? Tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń, żadnych założeń, więc możemy wstawić wszystkie cyfry, jakie tutaj mamy do dyspozycji, a wszystkich cyfr mamy 5, czyli piątkę. I mnożymy te nasze liczby. 4 razy 5 to 20, razy 3 60, czyli mamy 60 liczb, które spełniają warunki naszego zadania. Zaznaczamy odpowiedź D.